Boże, sądź mnie sprawiedliwie, sprawy mojej broń wobec grzesznych i bezbożnych, z rąk złośliwych zbaw.
Dzisiaj z wielką przyjemnością na ręce rodziny przekażemy medal, którym pośmiertnie został odznaczony generał Zdzisław Starostecki. Bohater kampanii wrześniowej, bohater Monte Cassino, konstruktor rakiet Patriot.
Wasza Ekscelencjo, księże arcybiskupie, drodzy goście, przedstawiciele Towarzystwa Jana Karskiego, kochana rodzino, spadkobiercy niezwykle, niezwykłej historii naszego brata, stryja, generała Zdzisława Starosteckiego. Medal Towarzystwa Jana Karskiego, który dzisiaj został pośmiertnie przyznany naszemu stryjowi Zdzisławowi Julianowi Starosteckiemu, jest uhonorowaniem jego walki o wolność i dobro naszej ojczyzny. Rozpoczął tę drogę od kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, będąc bohaterem szturmu na Monte Cassino wraz z innymi żołnierzami armii Andersa. Po wojnie życiowe losy związał z Ameryką, ale nigdy nie zapominając o ojczyźnie, a przede wszystkim o najbliższej rodzinie pozostającej w Polsce, w kraju. Pamiętam z dzieciństwa, jak często przeżywaliśmy przyjazd stryja z Ameryki. To był dla nas, dla naszej całej rodziny wielkie wydarzenie, ogromne święto. Przez wiele lat nie mieliśmy świadomości, żyjąc w innych realiach, jak bardzo angażował się w obronę wolności dla całego świata. Dopiero gdy światło ujrzał system rakietowy Patriot, najbardziej zaawansowana platforma obrony przeciwlotniczej, którego nasz rodak był twórcą, zrozumieliśmy wtedy jego wielkość.
Wszyscy bardzo doceniają te zasługi generała Zdzisława Juliana Starosteckiego. My, nasza rodzina oczywiście także, ale dla nas, najbliższych, pozostanie w pozostaje w pamięci człowiek, który zawsze cenił sobie Polskę, zawsze był Polakiem, cenił polską kulturę, literaturę, polskie obyczaje, a przede wszystkim polski język. Mieszkając i pracując przez tak wiele lat poza Polską w Ameryce, nigdy nie zapomniał języka polskiego. Mało tego, jego polszczyzna była wręcz nienaganna. I za to z całego serca dzisiaj tu dziękujemy mu bardzo.